Nazywam się Jurij Czajnikow, jestem z Rosji, tłumaczem, oczywiście z pięknej literatury polskiej, no i oczywiście do tej literatury zaliczam oczywiście Ryszarda Kapuścińskiego, no bo to niesamowity jakiś taki pisarz, że sam dla siebie stworzył oddzielny, powiedziałbym, taki nurt w literaturze i jest bardzo pouczający, bardzo ciekawe napisany, bardzo ciekawe napisane książki i no, ja już przeszedłem, kiedy prawie wszystko już było zrobione, tylko miałem szczęście jednak przetłumaczyć Podróże z Herodotem. To jedna, jedyna książka, Kapuścińskiego, którą przetłumaczyłem. Całe szczęście, że prawie cały Kapuściński jest przetłumaczony na język rosyjski, jest czytany, no i bardzo lubiony w Rosji. Bo specyficzny pogląd, no, Polaka, podróżnika, no bo Polak ma jakiś specyficzny pogląd na świat. I cała historia Polski, wszystko składa się na to, że Polak musi mieć jakiś specyficzny pogląd na świat. I ten pogląd bardzo pomaga na przykład Rosjanom popatrzeć na świat nie tylko ze swego rosyjskiego, powiedzmy tak, punktu widzenia, a jeszcze z polskiego i dopiero wtedy może zobaczyć świat stereoskopicznie w całej jego pełni. Więc Kapuściński to było szczęśliwym przypadkiem mego życia. Właśnie ta książka, Podróże z Herodotem.